No siemaneczko wszystkim. E, dzisiaj będę wymieniał przepływomierz. Jest to bardzo prosta e, sprawa, bo jest na wierzchu. Wystarczy tylko odkręcić jedną opaskę, zdjąć te dwa zabezpieczenia. A wymieniam go, bo e, mam podejrzenia, że jest uszkodzony, bo po wpięciu, a po e, odpięciu wtyczki e, w ogóle nie zmienia się praca silnika, czyli tak jakby, nie wiem, był walnięty. No i jeszcze w sumie go do końca sam rozwaliłem, bo próbowałem go ostatnio czyścić i nie chciał mi wejść w tym o-ringu i nie wiem, jak to się stało, ale pchnąłem go jakoś tak palcem i ta kredka wpadła, rozjebałem to wszystko w środku, te druciki, ale zaraz może uda mi się to pokazać. O, ten, tak, ten o-ring strasznie tutaj go tak trzymał. No i tak. O. Tutaj jeden e, drucik. Oj, oj, zgubiłem się. Tutaj jeden drucik jest e, ujebany, nie będzie tego pewnie widać. No ale mniejsza z tym, no ale jest e, uszkodzona i wyrwałem tą krateczkę, którą gdzieś tam mam w garażu. E, I po, teraz w ogóle po wpięciu wtyczki w ten przepływomierz auto nie chciało odpalić, dlatego jeździłem chwileczkę bez e, wpiętej przepływki, e, a orientowałem się właśnie, jaka byłaby najlepsza, no to każdy jednak proponował, znaczy propo, proponował, no każdy polecał Siemensa, czyli taka jak idzie na pierwszy montaż, tak jak w moim przypadku, ale niestety oryginalna, no to są jakieś tam chore kwoty, więc zaryzykowałem i kupiłem z Heli. China, China. Oczywiście wszystko jest kurwa China, no. Ale miejmy nadzieję, że będzie to dobrze działać. Koszt takiej przepływki, jakby kogoś to interesowało, to jest czy, czy dwieście osiemdziesiąt złotych. Kupowałem tam jeszcze e, tam elementy zawieszenia, więc też będę je wymieniał. Jak dobrze pójdzie, to, to jutro się za to zabiorę, bo jest do wymiany cały drążek e, kierowniczy z końcówką z tej strony, e, bo jak podniosę auto na podnośniku i to kiwa się delikatnie to koło. E, będę wymieniał jeszcze dro- końcówkę drążka z tamtej strony drugiej, bo z tamtej jest wszystko ok.
I także jak dobrze pójdzie, no to, to jutro się za to wezmę. Oczywiście też będę nagrywał, więc wleci jakiś tam filmik z tego. Nie robiłem tego nigdy, więc liczę na to, że, że mi się to po prostu uda bez problemu założyć. Na oko tak przykręcę nakrętki, jeżeli chodzi o zbieżność, tak żeby koło nie, nie, nie skręcało w przeciwną stronę jak drugie. Tak żeby tylko dojechać na diagnostykę, żeby ustawić zbieżność. A myślę, że sobie poradzę z tym. To już mi się udało ją wsadzić. Bardzo ciężko to w ogóle wchodzi. Znaczy to tak ma w sumie pewnie wchodzić, żeby gdzieś tutaj lewizny nie łapało. Także zostanie mi jeszcze do poskręcania ta obejma, ale muszę naciągać tą rurę i skręcać, także muszę wyłączyć kamerkę, bo no nie mam stojaka, żeby powiesić telefon. A przy okazji, gdzie ta przepustnica? Muszę poszukać tej przepustnicy, bo żeby się upewnić, który to jest M pięćdziesiąt dwa czy M pięćdziesiąt cztery, bo M pięćdziesiąt dwa, ale przepust, do przepustnicy to pewnie tutaj coś muszę zdemontować, ale zaraz sobie to poszukam. Przepustnica to gdzieś tam powinna być, więc nie wiem, czy ją tutaj tak zobaczę. Auto odpaliło, czyli przepustnica w jakimś tam stopniu na pewno musi działać, bo wcześniej po wpięciu wtyczki w tą starą przepustnicę auto nie chciało odpalić. Zaraz sobie usunę błędy, <clears throat> bo na pewno, na pewno te błędy są, więc <clears throat> muszę je skasować. Odpalę później drugi raz auto, może się przejadę i zobaczymy, czy będą się dalej tam wyświetlały. Bo wiem, że się wyświetlał błąd odnośnie coś tam brak, coś tam, coś tam od przepustnicy. Przepraszam, przepływomierza. Zaraz sobie to po, podepnę, to wam pokażę ten błąd. Ale chyba nie jest tak, jak powinno być, bo patrzcie się. Przygazowuję. Tak minimalnie. Chociaż może się to unormuje, może trzeba zrobić adaptację.
Będę się musiał przejechać. Nie wiem, co to znaczy plan aktywacji chłodzenia. Przepływomierz masowy powietrza, sygnał nieprawidłowy. I właśnie przez to, że był odpięty, wywaliło taki błąd. No i jakieś wypadanie zapłonu jeden, dwa, trzy. Więc być może to było przez to, że była przepływka odpięta. Nie wiem. Chyba tak. Usunę sobie te błędy. Ale teraz już te obroty tak nie skaczą, nie wiem. Spróbuję zrobić adaptację tej przepływki. Niech sobie... Jeszcze nie ogarniam tego programu. programu. Wysterowanie. Może regulacja. To nie będę tutaj nic grzebał, ale chyba tym programem się nie da zaadoptować przepływomierza. Nie wiem, wcześniej mówiłem przepustnica, ale chodziło mi o przepływomierz. A dam sobie jeszcze raz odczyt błęd, błędów. Czy teraz wyskoczą te same błędy? Plan aktywacji chłodzenia. Nie wiem, co to znaczy, ale tamte, tamte, tamte błędy zniknęły. Dobra, no yy, przeczytałem sobie kod tego błędu. E, także prawdopodobnie będzie to jakaś tam grzałka w termostacie i ona jest walnięta, więc yy, pewnie trzeba będzie ją wymienić. Znaczy cały termostat, bo to jest razem, tam nie, nie jest to jakby ten czujnik, ta grzałka roz, wymienialna, tylko to jest w całości, więc pewnie będzie to trzeba było zrobić. E, Na razie te błędy nie powróciły, więc myślę, że, że będzie wszystko ok. Jadę się jeszcze przejechać, bo tak jak mówiłem wcześniej, miałem wrażenie, że to auto jest takie lekko zamulone, z tym, że jeżeli, przed tym jak rozwaliłem ten przepływomierz, tak samo wychodziły błędy tego przepływomierza.
E, czyli wnioskuję, że był on po prostu e, uwalony już wcześniej, więc jadę się kopsnąć gdzieś tutaj w okolice i zobaczymy, czy coś się poprawiło. Jeżeli się nie poprawiło, no to będę szukał dalej. Dobra, dzięki. To w sumie taki szybki filmik. Ale to tak jak widzicie, no tutaj akurat w tym silniku to jest bajeczka wymienić przepływkę. Dobra, dzięki, trzymajcie się, hej. Taka jeszcze mała ciekawostka, bo zauważyłem, że jak miałem odpięty przepływomierz, to nie dało się włączyć tempomatu, ani nie dało się wyłączyć podwójnie trakcji, tylko można było nacisnąć raz, to się dało, ale jak chciałem wyłączyć ją całkowicie, to, to się nie dało. Więc takie jeszcze moje spostrzeżenia, które właśnie zauważyłem, to w sumie tak przypadkowo. <laughs> Tempomat, no to tak rzadko korzystam, ale e, chciałem sobie włączyć i kurde, coś się zjebało się coś chyba, nie? No ale tak skojarzyłem sobie, no może to ma faktycznie wpływ. No i teraz jest spięta przepływka, no i, i działa. Także to jeszcze tyle chciałem dodać. <laughs> Dobra, na razie.